David Moyes, następcą Sir Alexa Fergusona w Manchesterze United, były już trener Evertonu. Czas pokaże, czy to była trafna decyzja, czy on potrafi utrzymać tą drużynę na takim poziomie, do jakiego przyzwyczaił cały świat Sir Alex. Na pewno jest wiele za i przeciw tej kandydatury. Na pozór może ona dziwić. Właściwie jedynym trenerem świata, o którym moglibyśmy powiedzieć, że daje gwarancję, że wejdzie do klubu, nie przestraszy się szatni, nie przestraszy się kibiców, odpowiedzialności olbrzymiej tradycji i historii. I już w pierwszym sezonie ten klub rywalizowałby o mistrzostwo Anglii i walczył o triumf w Lidze Mistrzów. Takim kimś był tylko Jose Mourinho, ale pamiętajmy, że to Sir Alex Ferguson, który cały czas został w klubie, namaszcza swojego następcę. Trudno powiedzieć, czy współpraca takich dwóch tak wielkich, charyzmatycznych trenerów byłaby możliwa w klubie. Ferguson zostaje, bo chce być ambasadorem, chce mieć wpływ na to, co się będzie działo, chce trochę pomóc z tylnego siedzenia swojemu następcy. I jeśli przeciwko Moyesowi przemawia na przykład to, że zupełnie nie ma doświadczenia w meczach o wielką stawkę w Lidze Mistrzów, a wiemy, że to czasami może przesądzić, no to to doświadczenie olbrzymie ma Sir Alex i na pewno będzie się nim z Moyesem dzielił. Dlaczego Moyes? To trochę tak jak Antoni Piechniczek, który namaścił na selekcjonera reprezentacji Polski Waldemara Fornalika. Ferguson widzi w Moyesie siebie młodszego, tak jak Piechniczek widział w Fornaliku siebie z czasów, kiedy to Piechniczek obejmował reprezentację Polski. Tu wiemy, że obaj Szkoci, choć akurat narodowość myślę, że dla Fergusona nie ma aż tak wielkiego znaczenia, raczej to, że wyznają podobną filozofię futbolu, tylko no, czy ją wdrażali w identyczny sposób, trudno powiedzieć, no bo jeden był w najsłynniejszym klubie świata i miał w szatni do czynienia z multimilionerami, wielkimi gwiazdami, a David Moyes z piłkarzami zupełnie innego poziomu, aspirującymi dopiero do takich wielkich gwiazd. David Moyes wprowadził do wielkiego futbolu Wayne'a Rooneya, co na pewno zasługuje na wielki szacunek, ale jak teraz odnalazłby się we współpracy, czy miałby autorytet u takich gwiazd wielkich jak właśnie Rooney, jak Robin van Persie, Rio Ferdinand i w ogóle cała ta banda z Old Trafford. To pokaże czas, ale myślę, że to jest taki klub, że gdyby ktoś próbował tam podskakiwać, kwestionować autorytet Moyesa, to po to między innymi zostaje Ferguson, żeby takiemu komuś, żeby kogoś takiego przywrócić do pionu, być może teraz już dyrektorską suszarką, ambasadorską suszarką. Ale widzę też takie zagrożenia w obecnej sytuacji, że to nie jakieś wielkie, spektakularne nazwisko trenerskie już z dokonaniami, ze zwycięstwami w Lidze Mistrzów, że może nie aż tak łatwo będzie Manchesterowi United pozyskiwać wielkie gwiazdy. Z Sir Alexem Fergusonem chciał współpracować każdy piłkarz na świecie. Chyba że wolał z Pepem Guardiolą albo Jose Mourinho. No, o Davidzie Moyesie no trudno powiedzieć, żeby na przykład nie wiem, nie mam pojęcia, czy Moyes potrafiłby przekonać do transferu z Arsenalu kapitana drużyny Robina van Persie, gdyby to w tym roku się działo, no bo po prostu on nie może zagwarantować tych sukcesów już od pierwszego sezonu. No ale pamiętajmy, że chyba musimy się liczyć, że ten szok po odejściu Fergusona po 27 sezonach będzie tak wielki. Może nie można wymagać od następcy takich automatycznego sukcesu z miejsca i tego, że on też będzie takim samym Fergusonem, że powtórzy jego sukces i sprawowanie, panowanie w klubie przez tak wiele lat. Więc może ktoś, kto świetnie zna Premier League, kto zna tych wszystkich piłkarzy, kto zna te wszystkie układy, do którego zaufanie ma właśnie Alex Ferguson, to może to jest najlepszy wybór, chociaż ja się zastanawiałem, czy tam nie byłby lepszy ktoś taki, kim Pep Guardiola okazał się dla Barcelony, gdy odchodził Frank Rijkaard, który też był bardzo zasłużony, wygrał Ligę Mistrzów, a tu nagle przychodził taki były wielki zawodnik klubu, no ale zupełnie niesprawdzony jako trener. Zastanawiałem się, czy lepszy nie byłby jednak no, taki duet, mówię duet, no bo mówiło się o Ole Gunnar Solskjaer, Ryan Giggs albo Gary Neville, były wymieniane takie nazwiska, czyli absolutnie legenda klubu, które na wejściu mają już autorytet u tych gwiazd Manchester United, a ich brak doświadczenia nadrabia z tylnego fotela Sir Alex. Więc nie umiemy dzisiaj powiedzieć, ani też autorytarnie zaprzeczyć, że David Moyes jest w Manchesterze United skazany na sukces.